No to co? Michał, jesteś...
Dziadek ci to do pokoju wszedł, czy co?
O ty kurwo jebana.
No robię tak kaszle, że mówię, co to jest? To ci tam do pokoju wszedł.
Ja pierdolę. Ja kurwa piłem, kurwa, jak ty to powiedziałeś i kurwa, ja chciałem opluć monitora, kurwa, i musiałem to połknąć.
Co?
Oglądaj dalej.
Co ty chciałeś połknąć? Przepraszam bardzo.
Wodę.
Aha. Co ty cały czas tą wodę miałeś w gębie?
To bo piłem, miałem ją w gambie, ty to powiedziałeś, chciałem <laughs> chlusnąć, ale powstrzymałem się, bo mi było na monitora. I... No, kontynuuj.
Co?
Kontynuuj.
Co robi Coca-Cola? Dobra, jedziemy dalej. Bij tego teraz bij. I kończ to, kończ, bij to, bij, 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 bij. Bij, bij te miniony, bij te miniony, bij te miniony.
Kurwa.
Kończ to, kończ to, chłopie, kończ to. Wiesz, że bij.
No i...
Dobra, ja nie mogę. Posrana gra.
Ty jeszcze nadrobiłem. No, teraz to się kurwa trochę... Ezni, to ty kurwa.
<laughs>
O, ty kurwa śmieciu mały. Ta zniewaga krwi wymaga. No, kontynuuj Dominiczku.
Damianku. Cio, cio. O, Damianku, ale jesteś ostry.
Potem będziemy się myśleć.
Co będziemy?
Potem będziemy myśleć, na co idziemy potem.
Co będziemy robić?
Myślę. A, no tak! My mózgu nie mamy.
No tak. No. No. No.
Zesraj się w gacie.
Zesraj się tu teraz.
I don't like where this is going.
Dlaczego?
Że porwę ją.
Jej w sercu schowam na dnie.
Nie, wow.
Ja uwielbiam ją, ona to jest i tańczy dla mnie, bo
Ja dobrze. La, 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 la. Nie znam tekstu.
Jak dziecko się śmiejesz.
A co, masz problem do takich osób?
Masz problem do nas?
Nie, prosto czy prawo?
Zaraz.
Okej, ruszajmy.
To zaraz.
Gdzie? <laughs> Czekaj. Muszę obliczyć, gdzie ty jesteś.
Prosto czy prawo?
No prosto, no. Nie cofaj się do tyłu, tylko jedź.
No bo prawie wjechałem w barierkę.
O, kawałek półki miałem na spodniach.
Kawałek bułki, on tam taki wielki kawał pół miał.
Nie, taki malutki kawałek. W lewo.
Kawałek bułki, on tam pół buły trzymał. Bo się w pępku mieści ta buła.
Pokazać mowy.
No wyjaśnić mowę, no w mowie jakby wyjaśnił, no to tak też tak.
No, tyle mam ci do powiedzenia. Przepraszam. Ciekawie.
Ja nie wiem, ktoś cały czas o mówi, nie?
To moje alter ego. Moja druga osobowość, słyszałeś? On jest głupi. Ty jesteś głupi. Nie, ty jesteś głupi.
Ja jestem głupi, nie, ty jesteś głupi. Ja jestem głupi, nie, no ty. Nie no ja? Nie no ty.
Czemu ty machasz trochę głową i pokazujesz palcem?
<laughs> No. Wiem, co będziemy mogli zaśpiewać. Czekaj, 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 czekaj.
Co robię?
Gdzie to jest, gdzie to jest, gdzie to jest, gdzie to jest? Nie no, Franek, we tam.
Nie.
Ciągnij druta tam. Franek, nie tego druta! Zostaw Maćka! Franek, zostaw tego Maćka! Franek, nie idź teraz do Michała, no zostaw ich. No, Franek, my wiemy, że ty masz takie zapędy, ale zostaw ich.
No ale on się ruszy stąd.
Pa, polamy idzie.
Zostaw tego Maćka. Frankowi się odkleił chyba dokładnie. Franek, zostaw ich.
Nic nie ma?
A ty, Michał, nie ściągaj gaci. Co ty robisz? Ja nie wiedziałem, że macie takie zapędy oboje.
Nie no, Dawid jak skończy streama, skończy grać, będzie scrollował z tą grupę, będzie patrzył, co te debile pisały kiedyś.
Ja to chyba z niej wyjdę.
Nie, nie masz prawa.
Ta?
Nie, nie próbuj, nie.
Ta?
No nie.
Michał, zakładaj te gacie.
<laughs>
Gdzie ty się upatrzysz?
Franek, ty też zakładaj te gacie.
Ja ich nie znam.
Czemu wam obu stoi? Nie, no to nie patrzę.
Nie, wy...
Ej, nie, czekaj.
Ej, nie, no bo on gra gierkę, nie możemy mu tak przeszkadzać.
Żygnę zaraz. Żygnę. Żygnę.
No elo.
No hej.
Jezu. Weź. Zaraz nie będę mógł grać w Lola.
Brrr.
Nie, ja zaraz, zaraz idę.
Może UFO jeszcze chcesz?
Dawaj. <laughs>
Jestem!
Jesteś głupi.
Jestem!
Nie, ja to zapisuję.
Głupi!
Ja to zapisuję. O kurwa. Pierdolę. Ty jesteś debilem.
Dobra, jak my mieliśmy to wygrać? Mieliśmy Lulu, która miała więcej damage'a niż Xayoo.
Ja pierdolę, to jest debil. O kurwa. Utkaj dupę.
A dlaczego?
Zamknij się, no bo... Yo.
Siema!
O kurwa. Nie gram z tobą dzisiaj. Idę stąd, nara. Śmieciu.
A co zrobiłem? Bo ja nie słyszałem, muzykę miałem włączoną.
Ja pierdolę. Gówno zrobiłeś, wiesz?
Co, przestraszyłeś się od tego?
Nie, nie pierdolę. Pa debil. Kurwa, podskoczyłem na fotelu. Kurwa no. Nie drzyj tej japy.
Ale o co ci chodzi?
Gówno.
Mów do 1-0, ha!
Kurwa, głupi. No to twój best friend forever, nie? Czy nie?
Jesteśmy bestie!
Yeah! A mi ciarki przeszły. Jezu. Ej. Kurde, głupio wyszło. No ej. No jak? O.
Nie spadnij.
Kurwa.
A co mnie?
Ja się od razu.
Dawaj, no chodź, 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 dawaj, dawaj. 1 na 1, soluwa. Nie, żartowałem, żartowałem, żartowałem! <laughs>